Witam serdecznie wszystkich zgromadzonych na spotkaniu z prezydentem. Dziękujemy oczywiście panu prezydentowi, że raczył tutaj do nas przyjechać i usłyszeć nasze problemy. Dlatego w tej chwili ograniczę się tylko do krótkiego wstępu do naszego spotkania i pomimo, że będę się powtarzał, bo kolega powie w sumie to samo, to uważam, że ta kwestia, która w tej chwili nad polskim rybołówstwem zawisła, jest na tyle istotna, żeby ją tutaj nawet poruszyć, poruszyć wiele razy. Mam tutaj w ręce artykuł prasowy z osiemnastego lutego dwa tysiące trzynastego roku. osiemnastego lutego dwa tysiące szesnastego roku, czyli niedługo, minie trzy lata, jak ten problem, który tutaj y, chcę poruszyć, ma miejsce i jest nierozwiązywalny. Ludzie w Polsce o tym nie wiedzą, a sprawa dotyczy zniszczenia zasobów Bałtyku poprzez połowy pelagiczne, paszowe. I problem ten jest na tyle istotny, że tutaj musi być wymieniony nawet kilka razy, a mam nadzieję, że pan prezydent właśnie tym problemem również się zajmie. Chociaż oczywiście jest to problem trudny, bo mamy do czynienia już z faktem dokonanym. Niestety polskie rybołówstwo praktycznie nie może prowadzić ekonomicznej e, już działalności z tego właśnie powodu. E, więcej szczegółów na ten temat, myślę, powie mój kolega Daniel Manuszewski, który za chwilę będzie miał takie krótkie wystąpienie na ten temat, który też wręczy panu prezydentowi petycję w tej sprawie i mamy nadzieję, że razem wspólnie przyjdą niedługo takie czasy, że będziemy mogli wspólnie te problemy załatwiać. Dziękuję na razie i proszę pana Daniela.
Szanowny panie prezydencie, panie burmistrzu, panie starosto, szanowni koledzy rybacy oraz zgromadzeni goście. Na wstępie pragnę serdecznie podziękować panu prezydentowi za <clears throat> zaszczycenie nas swoją obecnością w tak yy, ważnym i trudnym dla rybaków okresie. Mamy nadzieję, że ten pierwszy w historii bezpośredni kontakt prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej z polskimi rybakami będzie miał swoją kontynuację w postaci realnych działań.
Powie na ten temat.
Szanowni Państwo, petycję przyjmuję. Bardzo za nią dziękuję. Dziękuję za tą możliwość spotkania. Dziękuję za to ciepłe niezwykle przywitanie tutaj na nabrzeżu w Darłowie. Dziękuję wszystkim Państwu, że zechcieliście przyjść. Dziękuję. Dziękuję pani dyrektor Zespołu Szkół Morskich. Dziękuję uczniom Zespołu Szkół Morskich, studentom, że zechcieli tutaj się ze mną spotkać. Bardzo mi miło, tak pięknie ubrani w galowe swoje mundury. Dziękuję za możliwość zwiedzenia kutra szkoleniowego. Kutra szkoleniowego, który, jak słyszę, wymaga pilnego remontu. Ale widzę, że nie tylko kuter, niestety. Poważnego remontu, poważnego remontu, proszę Państwa, wymaga w wielu obszarach także nasza Rzeczpospolita. Między innymi w kwestii polityki związanej z rybołówstwem, z naszą gospodarką morską. Rozmawiałem tu przed chwilą nie tylko przed mikrofonami, wysłuchując tych postulatów, które przed momentem tu wobec wszystkich Państwa zostały zgłoszone, ale rozmawiałem też przez chwilę bezpośrednio z Państwem rybakami łodiowymi, którzy chcieli powiedzieć o swoich problemach. Problemach, które są problemami poważnymi, a od lat niedostrzeganymi. I, i to także jest jeden z obszarów, w których trzeba sobie jasno powiedzieć, właśnie Rzeczpospolita wymaga naprawy. Wymaga naprawy Przede wszystkim w aspekcie pewnej empatii i wysłuchania racjonalnych i uzasadnionych oczekiwań grupy społecznej, jaką są rybacy, przez władzę i uwzględniania rozsądnych postulatów w codziennej działalności i realizowaniu polityki. To uwzględnienie tych postulatów musi polegać przede wszystkim na dwóch kwestiach. Czy po pierwsze, na twardej i zdecydowanej interwencji w ramach Unii Europejskiej o to, aby wspólna polityka rybołówstwa realizowana była w sposób racjonalny, z wysłuchaniem tego, jakie są prawdziwe potrzeby i obawy zainteresowanych. Tego nie ma i to dzisiaj mówią wszystkie środowiska. To mówią zarówno rybacy, jak i ci, którzy zajmują się ochroną środowiska. Polityka unijna w tym zakresie po prostu źle prowadzona. I to z całą pewnością wymaga zdecydowanej, twardej postawy i interwencji. Mam nadzieję, że w niedługim czasie taka polityka ze strony polskich władz zostanie przyjęta, bo chciałbym, żebyśmy się dobrze rozumieli, jeżeli chodzi o Unię Europejską, polskie władze to oczywiście z jednej strony prezydent Rzeczypospolitej, ale to także rząd, premier, właściwi ministrowie. Ci, którzy zajmują się właśnie kwestiami gospodarki morskiej, ci, którzy zajmują się kwestiami także i ochrony środowiska. I do tego potrzebne jest dobre podejście, mądre podejście, wysłuchanie rzeczywistych postulatów, rozmowa z ekspertami o tym, w jaki sposób faktycznie powinna być, przebiegać racjonalna gospodarka morska połączona z ochroną zasobów środowiska Morza Bałtyckiego. Bo jeżeli ja, proszę Państwa, słyszę, że z jednej strony rybacy są ograniczani w możliwościach połowowych, a z drugiej strony następuje grabież Bałtyku na skalę przemysłową poprzez odłowy paszowe, które niszczą narybek dorsza, podstawowego przedmiotu połowów polskich rybaków, to ja pytam, gdzie tutaj jest jakakolwiek racjonalna gospodarka? No bo rzeczywiście będą tylko chude dorsze, dopóki jeszcze będą, jeżeli nie będą one miały, po pierwsze, możliwości normalnego bytowania z uwagi na brak pokarmu, a z drugiej strony, jeżeli odławiany będzie narybek dorsza, no to skąd mają być w Bałtyku ryby? No to jest oczywiste, że tutaj trzeba polityki racjonalnej, uwzględniającej kwestie ochrony środowiska i także interesów rybaków łodziowych. Bo dzisiaj ta polityka, wygląda na to, uwzględnia wyłącznie interes tych wielkich, którzy odławiają na skalę przemysłową. A to, powiedzmy sobie jasno i wyraźnie, jest niezgodne nie tylko z kwestiami związanymi z ochroną środowiska, nie tylko z kwestiami związanymi z równoważonym, ze zrównoważonym rozwojem, żeby dla przyszłych pokoleń cokolwiek zostało, ale to także, proszę Państwa, niezgodne z polską racją stanu, żebyśmy my tracili polskich rybaków, polskich rybaków, którzy są elementem polskiej tradycji, zawodu, który jest Polsce potrzebny i który tutaj tradycyjnie na polskim Pomorzu zawsze był wykonywany, przekazywany z ojca na syna. To jedna strona racjonalnej polityki, która, mam nadzieję, w niedługim czasie będzie prowadzona. Druga kwestia, proszę Państwa, to sprawiedliwy i rozsądny podział funduszy europejskich. Bo dzisiaj, jak słyszę w tych rozmowach z państwem, nie są w stanie zrozumieć, jak ta polityka jest prowadzona. Dlaczego rybacy łodzowi w zasadzie nie otrzymują żadnych funduszy, otrzymują je tylko wielcy? No to jest świetne pytanie. Jak zatem prowadzona jest polityka? I nie mam żadnych wątpliwości, że wymaga ona zdecydowanej weryfikacji. Szanowni Państwo, ja przyjmuję te postulaty i będę o tym rozmawiał. Będę o tym rozmawiał z właściwymi ministrami. I powiem otwarcie. Ja wielokrotnie mówiłem w czasie kampanii wyborczej prezydenckiej, także tutaj na Pomorzu, kiedy byłem wprawdzie nie w Darłowie, ale w innych miejscach, że wiele trzeba naprawić i w związku z tym Polska potrzebuje zmiany. Potrzebuje zmiany jakościowej. Potrzebuje zmiany w podejściu. Potrzebuje przede wszystkim podejścia z głębokim poczuciem tego, że Polska jest naszą wspólną sprawą. Także wspólną sprawą mnie jako prezydenta Rzeczypospolitej z państwem, którzy są rybakami i którzy patrzą na mnie i mówią: proszę pana, my tracimy nasz zawód. Niedługo będziemy musieli to wszystko zostawić, gdzie wtedy pójdziemy? Zasilimy rzeszę bezrobotnych, czy wyjedziemy za granicę?
I dlatego, proszę Państwa, ja dzisiaj już jako prezydent Rzeczypospolitej, przez Państwa wybrany, nie mam żadnych wątpliwości, że ta zmiana jest konieczna i niezbędna. Mam nadzieję, że ona będzie postępowała. I mam nadzieję, że będziecie Państwo mogli powiedzieć za jakiś czas z satysfakcją, że wreszcie zaczęliście być traktowani podmiotowo, że wreszcie Państwo jesteście dostrzegani. Ja dziękuję także za te słowa o tym, że Państwo oczekujecie stopniowej naprawy. Dziękuję za te słowa, że to nie jest tak, że, o nie wiem, oczekiwanie jest natychmiastowe. Bo no niestety, racjonalnie podchodząc, jest sprawą oczywistą, że wszystkiego nie da się naprawić naraz, natychmiast, ale wierzę w to, że właśnie rozpoczynamy prowadzenie racjonalnej polityki, dlatego tutaj dzisiaj jestem. Dlatego nie boję się stanąć przed państwem, nie boję się tego przyjąć, a w związku z tym jest dla mnie oczywistym, że nie boję się także być rozliczony za jakiś czas z moich działań. I zobowiązuję się tutaj przed państwem, że te działania będą realizowane i wierzę w to głęboko, że zobaczycie to Państwo w swoim codziennym życiu i w swojej codziennej pracy za jakiś czas. A w każdym razie będę wszystko ku temu czynił. Dziękuję bardzo.
Dzięki. Dzięki. Chciałem panu prezydentowi podziękować, ale sam pan słyszy, że za mnie to zrobili inni. Dziękujemy za to bardzo dobre wystąpienie, za zrozumienie tych, tych spraw i mamy nadzieję na dalsze kontakty. No a teraz będzie chwila czasu, żeby porozmawiać tutaj może z rybakami bezpośrednio, to może oni bardziej takim językiem krwistym <laughs> powiedzą o tych problemach, który no może nam nie wypadało tutaj mówić, ale my myślimy tak, jak oni teraz będą mówić. Dziękuję panu bardzo za przybycie.
Dziękuję bardzo.
Kancelarią prezydencką korespondencję. Nie wiem, czy do pana prezydenta doszło, obecnego teraz pana, bo nie wiem, wcześniej pewnie pan Komorowski prowadził. Pisałam, ładnie mi odpisywali, za każdym razem mam wszystkie pisma, że mi pomogą, że dojdzie do spotkania ze siłą, siłą właśnie sił zbrojnych. Do niczego jeszcze nie doszło. Przez rok czasu wa- walczę. Są pisma, odpisują na to, Co chcą i proszą, raczej mówią, obiecują i nic jeszcze do tej pory nie zwalczyliśmy. I prosimy o pomoc, naprawdę. Jest naprawdę ciężko, proszę o zrozumienie, tak? Jest wszędzie ciężko, ale my naprawdę, ktoś dał nam pozwolenie na prowadzenie działalności, dlaczego teraz nam ktoś to zabrania? Oni prowadzą działalność. Ciągle się sugerują, że oni to robią dla obrony kraju. My nie chcemy tego zabraniać, niech walczą, bo to oni są nam potrzebni. Wojsko jest nam potrzebne, teraz co się w ogóle dzieje tutaj w ogóle na świecie, ale no, chcemy żyć.
A tam się od, dziewczynka się od... Aha, to pani się od...
A ja nie brałem.
Niech pani cyknie. Ja mi cyknął. Co, co?
No, trzeba tak, tak. Odwrotnie, odwrotnie, odwrotnie. O tak.
Uwaga, uwaga. Myślę, że zrobiłem, tak?
Jeszcze raz niech pan wciśnie. Jeszcze raz.
Serię.
Dobra. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.